Witajcie w Autoskanerze. Dzisiaj zaczynamy trochę inaczej niż zwykle, bo nie będzie może o samochodach nowych, chociaż auto, które Wam pokażemy, jest dość świeże. Będzie natomiast o pewnych problemach, które mogą się pojawić na drodze i no właśnie, takie rzeczy też się zdarzają. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, że auto, które na pozór wcale nie wygląda jakoś bardzo źle, może się okazać uszkodzone na tyle mocno, że orzeczona zostanie szkoda całkowita. Taki przykład w naszym dzisiejszym programie. No i właśnie, jest z nami Marcin, tu go właśnie widzicie.
Witam.
Tak, no i Marcin nam wyjaśni, co się tutaj właściwie z tym samochodem wydarzyło, bo no patrząc na niego z zewnątrz, to pewnie część osób, która się zajmuje naprawami powypadkowymi, no by powiedziała, jest jeszcze z czego rzeźbić. Tymczasem okazuje się, że mamy tutaj do czynienia ze szkodą całkowitą i gdyby można było w prostych, krótkich słowach, Marcinie, powiedzieć, dlaczego całka?
W tym przypadku całka jest ze względów ekonomicznych. To znaczy po podliczeniu kosztów naprawy w zakresie, które ubezpieczyciel określił, w sensie, które elementy do wymiany, które elementy do naprawy, które do lakierowania, według norm oczywiście producenta, czyli części oryginalne, normy, które narzucają pewne procedury, jak te elementy wymienić, co trzeba pomierzyć, jakie poskładać, jakie procedury zastosować. Koszt ten jednoznacznie wskazuje na to, że jest to szkoda całkowita. To jest wprawdzie szkoda auto casco, która dodatkowo pewne ograniczenia nanosi, to znaczy koszt naprawy nie może przekroczyć progu opłacalności 70%. W tym przypadku koszt naprawy przekracza już wartość samochodu, co zostało przeliczone i ubezpieczycielowi przedstawione, aby dalsze kroki poczynił w kwestii rozliczenia szkody.
Czyli powiedz nam tak, co się dalej z tym samochodem wydarzy?
Ubezpieczyciel w sumie daje kilka możliwości zawsze podmiotowi, który zgłasza szkodę. Wyliczając szkodę jako całkowitą, określa jej rzeczywisty koszt. To znaczy od kilku lat ubezpieczyciele słusznie wyszli z założenia, iż aby określić faktyczny rozmiar szkody całkowitej, należy określić rzeczywiste wartości pozostałości pojazdu w stanie uszkodzonym. Jest tak zwana giełda wewnętrzna, która określa poprzez różne podmioty, za ile jest ktoś w stanie kupić pojazd w stanie, w jakim jest w chwili obecnej. Patrzy się na indywidualną wartość pojazdu w chwili zdarzenia na minutę jak gdyby przed. To różnica, która wynika z tego, kto chce dać za ten pojazd w stanie, w jakim jest, względem wartości pojazdu, określa, jaka jest faktyczna wartość szkody całkowitej. Jest konkretnie określona w pieniądzach, tak, w złotówkach. I ubezpieczyciel daje możliwość klientowi pozbycia się tego pojazdu w stanie, w jakim jest. Dany podmiot, który wylicytuje ten samochód, zabiera go, płacąc pełną kwotę pieniędzy, którą wcześniej jest ustalona. Pozostałą część dopłaca ubezpieczyciel i summa summarum poszkodowany, który zgłosił szkodę z polisy auto casco, otrzymuje łącznie wartość pojazdu, pozbywając się tego, co tu stoi.
Czyli szansa, że to wróci na drogę, raczej niewielka, bardziej może być jakimś dawcą części. No ciężko powiedzieć, co się z tym wydarzy, ale czas pokaże, zobaczymy. Może gdzieś tam będziemy śledzić dalej los tego samochodu. Natomiast gdybyśmy jeszcze mogli właśnie tak krótko powiedzieć, bo no to jest sytuacja akurat z tym samochodem, która może zdarzyć się praktycznie każdemu. Wjazd na rondo, jakieś wymuszenie pierwszeństwa, no i mamy to, co tutaj widać. Jeżeli taka sytuacja się dzieje, to z punktu widzenia właśnie takiego szkodowego, co robimy? Jaka jest procedura? Jakie są kroki?
Jeśli to jest przypadek tak jak ten, czyli samochód jest bardzo młodym samochodem, wiadomo, że nikt dalej nie będzie się tym tematem zajmował, jeśli chodzi o poszkodowanego. Będzie chciał się go pozbyć, kupując drugi taki sam pojazd. W tym przypadku takie miejsce będzie miało. To znaczy klient czeka na oficjalną informację od ubezpieczyciela, że faktycznie kwalifikuje tą szkodę jako całkowitą i będzie się starał pozbyć tego pojazdu, otrzymując łączną kwotę wartości pojazdu na dzień przed szkodą.
No tak, ale właśnie dochodzi do takiego zderzenia, do takiej stłuczki. No i nasz odruch jest taki, że nie wiem, wzywamy służby albo próbujemy sami gdzieś tam no, pewne rzeczy zabezpieczyć, jeżeli chodzi o dokumentację. Jest jakiś taki podstawowy pakiet rzeczy, które w takiej sytuacji należy wykonać?
Jest to trochę uzależnione od sytuacji, którą mamy na drodze. To znaczy, jeśli mamy kontakt z drugim pojazdem, to trzeba określić, kto jest sprawcą, kto jest poszkodowanym. W tym przypadku tu jest pojazd sprawcy, bo to jest szkoda zgłoszona z ubezpieczenia auto casco. W związku z powyższym, jeśli na miejscu jedna strona, czyli poszkodowana, jak gdyby się dogada, tak się to ładnie mówi, z stroną sprawcy, to wystarczyłoby oświadczenie, jeśli tu nie ma rannych, a tu nie było, oświadczenie na okoliczność szkody spisać i jeden podmiot zgłasza szkodę z OC, drugi z auto casco i summa summarum każdy z podmiotów otrzyma odpowiednie odszkodowanie za dane zdarzenie. Jeśli oczywiście jakichś tam powodów podmiot poszkodowany boi się czegokolwiek, wzywa na miejsce policję, policja udokumentowuje całe zdarzenie, określa jednoznacznie, kto jest poszkodowany, kto jest sprawcą. No niestety kończy się to mandatem karnym, jak wiemy, w chwili obecnej niemałym, bo to jest minimum te 1000 zł i 10 punktów karnych, czy 1500 zł nawet. I summa summarum te dokumenty są też dostarczane wtedy przez policję do ubezpieczyciela, który ma pewność, że w tym zdarzeniu drogowym ta strona jest sprawcą, ta strona jest poszkodowanym i można spokojnie wypłacić odszkodowanie. W zakresie merytorycznym nie budzi to w ogóle jakichkolwiek wątpliwości.
A tutaj na miejscu, kiedy przyjeżdża auto do Was, to może niekoniecznie aż tak mocno uszkodzone, ale proces zaczyna się od czego? Oględziny, wycena, tak? Co dalej?
Jeśli pojazd jest dostarczony na plac przez poszkodowanego, w tym przypadku wiadomo przez służbę assistance, bo jeździć dalej ten pojazd nie mógł się poruszać z miejsca zdarzenia. Klient zgłasza szkodę, bo musi być szkoda zarejestrowana. A to zostało oczywiście poczynione z uwagi na to, że z większością Ubezpieczycieli my mamy podpisane porozumienia, są one też ściśle określone. W przypadku takim jak to, gdzie odpalone zostały poduszki powietrzne, wzywamy również na miejsce, nie tylko robiąc swoje oględziny, ale jesteśmy zobligowani wezwać na miejsce przedstawiciela ubezpieczyciela, który też dokonuje oględzin pojazdu, określa indywidualną wartość samochodu, bo z daleka już wiadomo, że to może być szkoda całkowita, czyli samochód musi być dokładnie zbadany pod kątem tego, jak wygląda, czy miał wcześniejsze naprawy, czy nie, jaka jest jego historia w stanie rzeczywistym i określa zakres uszkodzeń technicznych. Właśnie ten techniczny zakres uszkodzeń względem wartości samochodu określa, czy jest to szkoda całkowita, czy nie, i dalej postępowanie według trybu, który ubezpieczyciel narzuca względem danego ubezpieczenia, w tym przypadku względem polisy auto casco.
No i to wszystko na ten moment, takie kompendium, jak widzicie, ciekawostka. No samochód, który przynajmniej z tej strony nadwozia, właśnie patrzymy na niego teraz w całości, no by się powiedziało, nic się tutaj nie dzieje. No im bliżej przodu, tym więcej jakichś niespodzianek, łącznie z pękniętą przednią szybą. Natomiast, no tak jak Marcin powiedział, tak, wartość auta versus wartość jego naprawy. No i może się okazać, że nawet taka drobna, drobna w sumie kolizja na jakimś rondzie może skutkować szkodą całkowitą. Także no to taka ciekawostka od nas. Dzisiaj takie przypadki się zdarzają, chociaż właśnie przed chwilą rozmawialiśmy, że przypadków, jeżeli chodzi o szkodowość i o naprawianie samochodów, jest naprawdę mnóstwo, także jeżeli takie mikrokompendium Wam się podoba, to dawajcie sygnał i będziemy się starali takie różne ciekawostki Wam prezentować. Tymczasem do zobaczenia.